W poprzednim odcinku. Nie mam sterowników. Do tego też nie mam. Proszę Państwa. Oj, coś się ten sypło. Może głośnik jest popsuty. Zobaczmy. O Boże! O Boże! Mamy sukces! Halo, halo, zdrowaś, zdrowaś. Dobra. Siema. Komputerowy horror 3. Przygotowałem się na używanie wspaniałego systemu Windows 98. Przeczytałem już książkę całą na jego temat. Wiem wszystko i możemy działać. No dobrze, jak pewnie pamiętacie, albo i nie, w ostatnim czasie udało się tego pierdolonego trupa, kurwa, chujbanego, śmierdzącego pierdolonego gnoja, kurwa, sranego naprawić i dzięki temu, znaczy naprawić, no, zainstalować tam wszystko co trzeba, ten działa. I można już poczynić działania polegające na tym, aby ten komputer stał się wojenną maszyną zagłady. I dzisiaj będziemy to robić. Być może ktoś zauważył, ale będziemy teraz posługiwać się taką wspaniałą myszą marki... Nie znam, to jest jakaś chińska. Na kulkę jeszcze, o. Jebać policję! Nie ma to jak kurwa pomylić gniazdo i narobić majtki.
Co może być potrzebne na wojnie? No, jeżeli znajdujecie się obecnie na Ukrainie lub też w jakimkolwiek fragmencie świata, gdzie jest chwilowo sytuacja niestabilna, zgoła niestabilna, to tam to wiecie najlepiej, co jest potrzebne, zupki chińskie. A my znajdujemy się obecnie, znaczy no, rozpętał się pokój u nas w Europie i nie potrzebujemy takich rzeczy, więc możemy sobie symulować istnienie nuklearnej anihilacji ludzkości przy użyciu specjalnego programowania. Jest to gra Fallout. Wygląda na to, że gra jest po angielsku. To nie chcemy. Skoro nie chce przybić papiaka bez walki, to przypierdolimy mu spolszczoną wersję Fallouta. Mam nadzieję, że płyta jest jeszcze czytelna, bo w podstawówce bardzo lubiłem tą grę. Ale najbardziej tak lubiłem ją instalować i usuwać. Proszę wybrać typ instalacji. Ogromna, 642, ogromna, 642 MB. Wyobrażacie to sobie? Kiedyś 642 to było kurwa dużo. To się dzieje już kurwa trochę za długo. Ja myślę, że w dniu premiery Fallouta 1, jakbyśmy to wstawili, to do dzisiaj by się to nie skończyło. Nie bądźmy jak mój kuzyn. Po prostu sobie przypierdolimy z obrazu albo z instalki, no bo nie ma innego wyboru. Mój ultra szybki komputer również ma problem ze zgraniem takiej płyty. Więc wygląda na to, że jest po prostu kurwa ten no. Jak zwykle w moim kanale wszystko działa nie po mojej myśli, więc będziemy próbować połączyć się z udziałem sieciowym i ściągnąć po prostu instalkę. Obawiam się, że będzie problem z uwierzytelnieniem, bo gdyż Open Cabinet jest otwarty dla każdego, tak Windows 98 ma problem z interpretacją, no bo może mieć problem z interpretacją. Poza tym jego tutaj rozpoznawanie kryteriów sieciowych trwa wyjątkowo długo, choć zaskakujące, ponieważ ja wiem, że tu jest łącze tylko 10 mega na sekundę, ale i tak powinno się to zrobić. Okazuje się w koniec końców, że odnalezienie komputera lub udziału jest niemożliwe. Ale wygląda na to, że znalazł komputery grupy roboczej. A więc dla niego specjalnie odpalimy maszynę wirtualną z systemem Windows 2000 Server i stamtąd spróbujemy udostępnić pliki dla systemu Windows 98. VMK z Windowsem 2000 robi się.
Oczywiście ja wiem, że można byłoby to zrobić szybciej, wrzucając na pendrive'a instalkę i po prostu zainstalować na Windowsie 98 z tego pendraka, ale uznałem, że będzie śmieszniej, jeżeli zrobimy to przez sieć, bo to jest po prostu trudne. No mi jeszcze nie wyszło, więc... A tym kanale mają się przecież dziać jakieś jaja, nie? Czekamy, aż wykryje inne urządzenia również znajdujące się w grupie roboczej. Jak widać, znalazło się i mamy sukces. Mamy serwer 2000. Hasło jest tam niezwykle trudne, ale nie pasuje. Aby nawiązać to połączenie, należy podać hasło. No i mamy kichę, bo folder jest otwarty dla każdego, dla wszystkich, a Windows 98 tego nie rozumie i wymaga hasła. Nawet w moim prywatnym serwerze tak to nie działa, po prostu pokazuje foldery udzielone, przydzielone, tam udostępnione, a tutaj tak nie działa. Więc postaramy się w VMC zmienić ustawienia. Nie pierdol, że kolejne kurwa składniki. Kolejne składniki trzeba doinstalować do systemu, no do chuja wafla, kurwa. Dobra, kurwa, dostaniesz, tak jak sobie życzyłeś. Czy chcę uruchomić? Nie chcę, ale to zrobię. Stanęliśmy na tym, że komputer dołączył do grupy sieciowej Workgroup. Nasz kurwa Zax jest teraz w grupie Workgroup i powinno coś z tego się kurwa urodzić. Nie można odnaleźć pliku lub elementu, kurwa. Nie można, wiecie co to znaczy? Że kurwa nie można tego zrobić. Ciekawe, czy teraz będzie chciał płytę. Windows 98 to jest najbardziej wybrakowane gówno, kurwa. Jak nie masz ze sobą płyty, to w ogóle zapomnij, że kurwa chcesz coś tutaj zrobić. No już nie płacz, instaluj! Workgroup, server 2K. Nic kurwa z tego. Nie ma kurwa udostępnienia sieciowego. Zmarnowaliśmy kupę czasu na to, żeby nie zrobić. Serwer 2K twierdzi, że nie ma takiego urządzenia i mam wypierdalać. Naprawdę. Nie istnieje. Nie ma kurwa. Po co? Komputery w pobliżu. Nie ma takiego komputera w pobliżu. Mimo że jest on kurwa niecałe 2 metry może. Nie ma go. Po prostu kurwa nie istnieje. Nawet nie próbuj odświeżać, przecież i tak to nic nie da. Kurwa. Wracamy do naszego skurwysyna, który ma obiekcje już od bardzo dawna i trudno z nim się żyje. Pamiętajcie, nieważne co, zawsze znajdzie się jakiś bajer. Wiecie co? To chyba zadziała.
Kurwo, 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 dziwko szmato. Powiedziałem tobie, kurwo, co ty powiesz na to? Tylko bagno, rozwód, twoja stara i twój stary to jest pies. Wódka po 20, kola po ósemce. Przyjeżdża kurwa dealer jebanej PMC.
Dobra, nie pierdol.
Jedna lubi, druga, jeszcze inna lubi. Jedna lubi lody, druga co innego lubię ja. A ja lubię.
A ja mam to w dupie.
Zrobisz taki wielki szum, nie wytrzymam, chcę rzucę
Pobożna i w biedzie, na trzecim studenci non stop na imprezie, a ostatni
Wiecie, ile to trwało? Ja nie liczyłem. W menu start wygląda na to, że jest zainstalowany, ale czy działa? Jesteśmy w katalogu głównym. Critter o 0 kilobajtów. Tutaj w dacie ile Critter powinien zajmować? 150 mega, więc może po prostu ręcznie tego Crittera skopiujemy i pierdyknie.
Słuchajcie, ja już naprawdę dużo czasu na to poświęciłem. Zainstalowałem Fallouta, wywalił się i dograłem pliki ręcznie. Mam nadzieję, że teraz gra nam się uruchomi. Ja nie wiem, którą... A to jest ikonka, dobra, czyli to trzeba odpalić. Moi drodzy, czy to zadziała? To niemożliwe. Kurwa, to działa! Nareszcie udało się osiągnąć ten efekt. Komputer od kolegi, przemysłowe gówno zaczęło odpalać grę. I to jest teraz pytanie. Ustawiłem dosyć wysokie staty. Myślicie, że na hita zejdzie? Zszedł pięknie. No zobaczmy. Zobaczmy, co się stanie. No cóż, no <clears throat> nie będę przecież ogrywał całej gry. Na pewno nie w tym momencie. Ale gra jest niezwykle grywalna nawet na tym starym systemie. Znaczy nawet. Co ja mówię, przecież to jest właściwie komputer z tych czasów, więc to powinno chodzić. Tak właśnie powinno to przecież wszystko działać, bo tu jest procesor, zdaje się, Pentium 110, 130, coś takiego, 113, już nawet nie pamiętam. A gra wymaga Pentiuma, po prostu procesora Intel 90, no 90 MHz. Także delikatnie tylko smyramy wymagania. Komputer, który ma zdolności mniejsze od zegarka, którego być może ktoś tam nosi z was. Zrobimy scope'a. Głowę. O. Mogę całe cieniste piaski rozpierdolić pięścią. A w ten sposób nigdy nie powstanie Republika Kalifornii. Nie wiem, czy o tym wiecie. To jest super. No to już nie bardzo.
Your bones are scraped clean by the desolate wind. Your vault will now surely die, as you have.
No fajnie. Słuchajcie. To koniec. No tak, kurwa, to koniec. Mieliśmy tylko zainstalować Fallouta, czego chcieliście więcej.